Kochani, dla wszystkich ludzi, którzy chcieliby odnaleźć swoją ziemię i powołać do życia własny dom, a także myśląc o siedlisku, o roślinności, własnym pokarmie, Marcin Krzeszewski, projektant, organizuje spotkanie 23-25 sierpnia. Ja tam jestem. Marcinie, czym dla Ciebie jest to spotkanie?
Przede wszystkim zainspirowaniem wielu osób, które chcą samowystarczalnie żyć i stosować projektowanie permakulturowe do projektowania siedliska zrównoważonego, regeneratywnego nawet i też takiego, które współpracuje z energiami, które są dostępne na każdym siedlisku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc projektowanie z głową, z rozwagą i z poszanowaniem przyrody, wtapianie w zastany ekosystem.
Mm. Mm.
O tym będę mówił. Dużo będę mówił o naturalnym budownictwie, żeby stosować jednak materiały lokalnie dostępne, żeby się nie bać.
Mm. Mm. Czysta budowa.
Tak, czysta budowa, zupełnie inne koszta, tak.
I inne koszta zupełnie.
Ekipy w tej chwili, to jest niszowa, naturalna budowlanka, a samemu naprawdę można włożyć w to łapki i zachwycać się tym, jak można ulepić sobie siedlisko.
<laughs> Mm.
Dużo będzie o budowlance, ale też dużo będzie o samym projektowaniu, samym w sobie, takim od czego zacząć, tak, od co zgromadzić, żeby zacząć tą przygodę.
Mhm, mhm. Mm. To ważne.
Dużo będzie takiej introspekcji też o tym, żeby zacząć od siebie, ale też od zasobów ogólnodostępnych lokalnie.
Mm. Mm.
No i złożenie tego wszystkiego w całość. No mi się udało, 9 lat funkcjonuje, dom stoi i służy, także teraz już jakby chciałbym inspirować innych, żeby poszli może nie podobną drogą, tylko swoją drogą, ale z poszanowaniem przyrody i energii, żeby się nie zamęczać, nie zajeżdżać i za kredytami gonić, tylko wziąć sprawy w swoje ręce.
Mhm. Mm. O tak. To mi się podoba.
I wybierzecie sobie z tego, co zobaczycie, czego doświadczycie, dla siebie to, co wam przypasuje. Ja nie mówię, żeby każdy kompostował swoje odchody, chociaż do tego zachęcam, albo budował sam dom, ale na przykład można mieć farmę z dżdżownicami czy ogródek.
Mhm, mhm, mhm.
To jest takie must have.
Mm.
Nasza kultura musi się zmienić. Musimy wiedzieć, skąd się bierze zdrowie.
Mm.
I dużo innych tematów, tak jak zbudować piec chlebowy chociażby.
Mhm.
To jest taki mały projekt, który już może być taką zajawką, jak zbudować swój dom w przyszłości, jak zacząć pracować z materiałem.
Mhm. Mm.
Tak samo suszarnia słoneczna, jakieś takie podstawy dla kogoś, czy własne meble zbudowane.
No.
Ja wszystko robiłem tam z gałęzi, niskobudżetowo z tego, co było pod ręką.
Mm. Mm.
I właśnie chcę pokazywać, że nie bać się wkładać w to łapki, eksperymentować.
To jest, wiesz, dla mojego pokolenia, dla mężczyzn, dla wszystkich nas, bo tworzymy w partnerstwie nowe życie.
Tak.
Ta sprawczość i odwaga, żeby budować swoje środowisko, a jeszcze w empatii, w poszanowaniu dla przyrody.
Tak.
To jest bardzo zachęcające, <laughs> co mówisz. Ja czuję jeszcze większą chęć, żeby przyjechać.
Jest, jest, jest. Dzięki takiemu działaniu mi się udało ograniczyć rachunki do zera, także Po prostu jest ta wolność, nie?
Mm.
Nie masz potrzeb takich finansowych wielkich, masz ogromną ilość czasu, ogromną ilość bogactwa, które cię otacza. Bo wkładasz w ręce w to, co chcesz. To ty decydujesz wtedy. Także warto iść tą drogą. Przyjedźcie, sprawdźcie, czy to z wami zarezonuje.
23-25 sierpnia na południu Polski.
Tak jest.
Widzimy się.
Zapisujcie się, rezerwujcie terminy, miejscówki, bo to właściwie ostatni warsztat będzie. Ja planuję sprzedać siedlisko, więc no <laughs> później już będzie można zobaczyć tylko w wersji internetowej online to, co zbierałem, te całe materiały przez te lata.
<laughs>
Kiedyś to może obrobię, także trochę poczekacie, ale na razie jest to na żywo do powąchania.
Tak, tak. Bardzo możliwe, że to ostatni raz, kiedy można je zobaczyć od środka, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Także Marcin Krzeszewski, projekt Kalpapada. Do zobaczenia w bliski weekend.
Zapraszam.
Już niedługo. Hej!
Już niedługo. <laughs>